Cześć, witajcie. Słuchajcie, lecimy z horoskopami, bo już jest marzec. Nagrywam dla Was horoskopy. Jestem teraz przy zodiaku Ryby. Słuchajcie, teraz będzie horoskop dla rybek na miesiąc marzec. Będę dobierać kartę energii, co tam ogólnie będzie się działo w energiach. Hmm. Karta ogólnej sytuacji, relacje, związki i praca, finanse. Jeśli tam by były jakieś niejasności, to będę dobierać karciochy, a tak to będę jeszcze od wyroczni Wam dawać wskazówki. I słuchajcie, lecimy z energiami. Hmm, w jakich to ryby będą energiach w miesiącu marzec? I co będziecie czuć? Bo to wasze energie to są wasze emocje. Zawsze karta energii zgadza mi się z kartą emocji. Dobra, zobaczymy, co tam się będzie działo dla Was. Fajna karta, powiem Wam, fajna. Zobaczymy ogólną sytuację. Ogólna sytuacja dla zodiaku ryby. Co tam się zadzieje, co się może wydarzyć. Mhm. Dobra. Związki, relacje, emocje. No, związki, relacje, emocje. Zobaczymy, co tam, co tam się będzie działo u ryb. O, dwie karty chciały wypaść. Dwie. Dobra, więc dajemy dwie. I praca i finanse. Ja tu już widzę, że tu będę musiała dobrać, o co tam chodzi. W tej ogólnej sytuacji też dobiorę. Zobaczymy, jak praca i finanse się przedstawiają dla zodiaku ryby na miesiąc marzec. O! Chciały uciec. Dobra, praca i finanse dla ryb. Dobra. Mhm. I słuchajcie. Ja sobie zobaczę, czy mi kamerka nie przerywa, bo czasem mi się wyłącza skurkowana i gadam sama do siebie.
Sekundka. Dobra, wszystko działa, także lecimy, kochani, z odczytywaniem. Słuchajcie, karta energii jest karta bawienia się, czyli będziecie w takich energiach, że czasem tam coś może się wydarzyć nie po waszej myśli, ale ogólnie będziecie mieć bardzo pozytywną energię, będzie zapał do pracy, będzie takie szczęście, zadowolenie z tego, co osiągnęliście, zadowolenie we wszystkich dziedzinach. Wy będziecie właśnie tacy radośni, uśmiechnięci, będziecie chcieli coś nowego organizować. Ale tam czasem, bo w tej karcie, słuchajcie, czasem mi się pokazują jakieś takie chwiejności emocjonalne, ale to szybko będzie wracać po prostu do, do ładu, do porządku. Słuchajcie, ogólna sytuacja. Ogólna sytuacja to jest bardzo fajna. Pokazuje mi się czwórka buław, a ona mówi o takim świętowaniu, jakiejś radości. Dużo w buławach zawsze dużo się dzieje. Czyli może się dużo wydarzeń podziać po drodze w tym marcu. Słuchajcie, ale to będą takie wesołe raczej wydarzenia, szczęśliwe, jakieś e, wspólne spotkania, jakieś zjazdy rodzinne, czy e, coś będziecie świętować, czy nawet dużo, słuchajcie, jeśli chodzicie tam na imprezy, no to dużo tych imprez będzie, dużo spotkania nowych ludzi. Naprawdę tu się dużo w tym marcu będzie działo, słuchajcie. A tutaj, jeśli chodzi o relacje, uczucia, wasze emocje i związki, tutaj mi się pokazuje karta, która mówi o bezpieczeństwie i stabilności lub osobach, które was wspierają, ale zaraz przy nich jest karta wieży. Tak jak mówię, wypadły mi tam dwie. I tutaj mówi, że yy, łącząc te dwie karty, bo tak zawsze należy czytać, mówi to, że coś tu się zachwieje właśnie w tych waszych relacjach, w tych waszych związkach. Mm. Może tutaj się za, będzie za dużo działo, wiecie? Może tu się za dużo będzie działo i po prostu ktoś yy, będzie albo tym zmęczony, albo będzie się po prostu martwił, kłopotał. Może wy poznacie kogoś nowego, jeśli jesteście samotni, tak? No to różnie bywa, prawda? W każdym razie tutaj chwilowo będzie ten, ten wasze, yy, słuchajcie, wasze relacje jakoś zachwiane w jakiś sposób. Yy, I nie będziecie mogli sobie z czymś poradzić. Wy sami, może wy sami jakoś odsuniecie się od, od tych waszych partnerów, partnerek, lub wy sami będziecie czuć się mm, tak trosze, troszkę opuszczeni. Może tu się będzie za dużo aż tego działo.
A, bo to różnie bywa, zaraz sobie tutaj dobiorę te karciochy dokładnie, co one mówią. Ale mówią takim o troszkę takim posypaniu się czegoś, o. Może wasze emocje się posypią, może jakieś wasze obecne relacje się posypią, bo to też tak bywa, słuchajcie. Że tutaj poznaję nowych ludzi i jestem szczęśliwy z nowymi ludźmi, a tutaj już w tych relacjach, a, słuchajcie, może chcesz się już odsunąć od tego, co było wcześniej. To jest karta wieży, czyli to jest radykalny taki koniec, albo chwilowe, yy, chwilowe zawieszenie emocji, chwilowe zawieszenie w emocjach, o może w ten sposób. Słuchajcie, jeśli chodzi o pracę i finanse, to tu mi się bardzo fajnie zapowiada, bo ta karta mówi o zyskach. Ta karta mówi, że jeśli szukasz pracy, to tą pracę znajdziesz, jeśli to jest stała praca, jeśli jakaś firma, no to słuchajcie, no to będzie, zaczyna ona już przynosić zyski. Ale ta karta mi też mówi, żeby się doszkolić w czymś. Może jakiś nowy kursik by się przydał, może w jakiejś nowej dziedzinie, słuchajcie. Zawsze to dobrze się patrzy, jeśli chodzi o, o propozycje do nowej pracy, prawda? Jakieś nowe kursiki. Ale ogólnie to jest takie zadowolenie. I tutaj ta karta druga dopowiada, ja już w sumie nie będę tutaj w tych finansach grzebać, bo to jest bardzo fajnie. Królowa buław, czyli tu się dużo dzieje. Czy to dużo propozycji pracy, czy po prostu dobrobyt finansowy, czy nagle pieniążki zaczną do Was przybywać z jakiejś wcześniej właśnie osiągniętej pracy. A to jest po prostu szczęście i dobrobyt finansowy. Tu się dużo będzie działo tych takich pozytywnych, bo widzicie, ona trzyma kwiaty, ona jest zadowolona, ona jest po prostu aż szczęśliwa tutaj. Także w tych finansach jest bardzo fajnie na ten marzec, ryby. Bardzo fajnie się Wam to przedstawia. Tylko tak jak mówię, pomyślcie o jakimś dodatkowym szkoleniu, o jakimś kursie, coś takiego. To by fajnie było też sobie zrobić, bo tutaj też się pokazuje bardzo fajnie. Słuchajcie, dobiorę sobie do tych dwóch, do ogólnej sytuacji i do tych emocji, co tu się podzieje was, co tu się będzie działo. Słuchajcie, bo sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać w tych waszych relacjach, co, to, co tu się zburzy, co tu się zachwieje, ta wasza stabilność jakoś. Może za dużo tych imprez i partner, partnerka będzie zazdrosna, bo to, słuchajcie, też tak może bywać. Dobieram sobie do sytuacji ogólnej. No jak jedno baluje, no to drugie tak trochę zostaje z boku, prawda? A to jest bardziej rodzinna karta. No zobaczymy, co tu się podzieje.
Mhm. Słuchajcie. No tutaj faktycznie mogą być jakieś sprzeczki. Tutaj mogą być jakieś sprzeczki. A... Ale tu na pewno dużo się będzie działo. To znów się pokazują buławy, słuchajcie. Znów buławy. Czyli dużo się dzieje. A mogą pojawić się kłótnie, słuchajcie, też. Mogą pojawić się kłótnie. Bo tutaj może być za dużo tej zabawy. Może tutaj ktoś e, chcieć was jakoś e, usadzić na pupie. E, I te właśnie te sprzeczki mogą się pojawiać. Możecie być też troszkę właśnie tym zmartwieni, zakłopotani. Możecie gubić się w waszych emocjach. Słuchajcie, tu się znowu pokazują buławy, czyli znowu działania. A ta karta mówi o takim już szczęśliwym zakończeniu, że wszystkie problemy się skończyły. A ja zwyciężam. Ja i tak robię to, co chcę, prawda? Tutaj działam. Działam w tym, co mnie uszczęśliwia. Tutaj jestem szczęśliwy. Ta karta mówi, że ja jestem szczęśliwy. To jest też dobrobyt, dostatek w buławach. Aha. Czyli tutaj, słuchajcie, no właśnie tak jak mówię, no ktoś będzie chciał was usadzić na pupie, bo za dużo było tego tutaj może, tak? Może komuś się to nie będzie podobało. I tutaj właśnie wystąpią takie zmartwienia troszkę, zamartwianie się w uczuciach będzie troszkę, bo to puchary uczucia. I, ale to tak czy siak w, później wyjdziecie z tego obronną ręką. Ale słuchajcie, zobaczymy, dobierzemy do tego. Co tu się dzieje? Może z tych. O co tu chodzi? Dlatego tutaj właśnie jest ta karta wieży. O, to by się zgadzało. A ktoś was tutaj chce usadzić. Wstrzymać troszkę te, te wasze imprezy może. No nie wiem, jak tam u was jest. Może tą taką... Może ktoś będzie o coś zazdrosny, tak jak mówiłam. No zobaczymy. Co tu się w tych relacjach i emocjach dzieje. W każdym razie, jak coś was uszczęśliwia, jak coś wam sprawia radość, to czemu masz tego nie wykonywać, prawda? Tak jak tutaj ta karta mówi. Czego masz tego nie wykonywać? Czego masz się nie bawić, nie cieszyć? Tu jest energia bawienia się. Czyli ty będziesz szczęśliwy, wesoły, ty będziesz chciał się bawić. To jest twój czas. Dobra, co tutaj?
Hmm. Słuchajcie, no cały czas mi się pokazuje właśnie, że ktoś będzie zazdrosny o coś. Wy będziecie się musieli przed czymś bronić. Jakieś kłótnie będą właśnie. Dużo kłótni będzie. Czy to z partnerem, czy nawet z rodzicami. No jak tam, jak tam macie te swoje sytuacje, prawda? Będzie dużo kłótni jakiejś, zazdrości. Ktoś będzie po prostu usilnie chciał, żebyście e, słuchali tej osoby, żebyście byli z tą osobą. Tej osobie dużo rzeczy będzie się nie podobać, jak wy się zachowujecie. No i sytuacja zawiśnie na, na niczym. Hmm. Ale wiecie co, to się w sumie pozytywnie rozwiąże później. Na samym końcu już. Tak, pozytywnie się rozwiąże. Bo to już jest as pucharów, czyli to jest miłość, szczęście, to co już tam najlepszego się może wydarzyć w tych emocjach. Także słuchajcie, no będzie ciężko. Jeśli chodzi o związki, relacje, to będzie ciężko. Bo wy będziecie w końcu chcieli wyjść na swoje, wy będziecie w końcu chcieli po ciężkim okresie tutaj w ogólnie sytuacji, jaka była, prawda? Była jaka była, nie będę mówić głośno. Będziecie chcieli po prostu wyjść, odpocząć, zrelaksować się przed tym wszystkim. Będziecie chcieli się bawić, cieszyć tą, tą taką wolnością, prawda? Będziecie chcieli spotykać z ludźmi, może w końcu się już zakończy to, może wypuszczą nas w końcu, <laughs> prawda? Będziemy mogli już swawolnie sobie chodzić po restauracjach i tak dalej. I właśnie komuś to się może też nie podobać. I tutaj będą jakieś kłótnie właśnie w relacjach. Mówię tak, jak jesteście w związkach albo jak jesteście jeszcze przy rodzicach, no to tutaj może ci rodzice, ale to bardziej mi wychodzi zazdrość partnera tutaj. Hmm? Zazdrość partnera. A ten partner będzie chciał odejść. Bo tutaj was będzie się dużo działo, u was będzie się dużo działo i on będzie taki zazdrosny, te kłótnie się pojawiają. Później będzie nagle zawieszenie, cisza, nie będziecie się może kontaktować. A później nagle wszystko jak najlepiej, czyli już się pogodzicie lub, lub poznacie też nowe osoby. I będzie takie szczęście, zadowolenie, sielanka, czyli wszystko wróci na swoje miejsce. I tak jak w pracy, w finansach też będzie fajnie. Tutaj też jest fajnie, czyli wy robicie także to, co chcecie, to, co was uszczęśliwia. Czyli tak jak energia mówi. I dobiorę wam karty wyroczni. Karty wyroczni do ogólnej sytuacji. Co one wam tam jeszcze poradzą? Jakieś wskazówki, bo te wskazówki są ważne. Jeśli się zastosujemy do takich wskazówek, to ta wróżba będzie miała lepszy taki wydźwięk.
Dobra. Co tu wyrocznie wam dopowiedzą do, do tej ogólnej sytuacji? Ła! Aż chciały wypaść, ale to jest za dużo kart, wiecie, bo się pomylimy, pogubimy. Wybiorę pierwszą. Jaśnij i lśnij. Super to się zgadza, wiecie? No po prostu super. Dobiorę do pozostałych i już wam mówię. Mm. Do tych relacji, emocji, uczuć. Co wy możecie sobie tutaj, co możecie zrobić, jeśli tam się pojawią właśnie te kłótnie, takie przykre chwile? Mhm. No to tak, takie buty. To jednak będzie definitywne rozstanie z tą zazdrosną osobą. Tak to widzę. Zobaczymy co do pracy. Czyli to będzie jednak pojawienie się nowych osób. W pracy też bardzo fajnie. O, dobra. Coś mi tak mówiło, żeby dobrać drugą, a ja słucham intuicji. Słuchajcie, tutaj jeśli chodzi o e, tą ogólną sytuację, jaśnij i lśnij. To jest biała wiedźma. Aha, biała wiedźma to ona podąża właśnie za tym, co chce. Czyli tak jak tu wam mówiłam. Jaśnij i lśnij. Jeśli coś sprawia ci radość, jeśli ciebie to uszczęśliwia, nawet jeśli ktoś ma z tym problem, to to jest twoja droga życia. To jest twoje szczęście. I jeśli cię to bawi, to po prostu idź za tym. Ty jaśnij, ty lśnij, ty po prostu rób to, co chcesz. Jeśli ciebie to uszczęśliwia i ty dzięki temu lśnisz, to działaj. Dobra? Tutaj jeśli chodzi o te emocje, pokazuje mi się zupełnie nowy kierunek. Rusz się w nowym kierunku. Wybierz się w podróż. Czyli słuchajcie, tak jak tutaj mówiła ta karta wieży, że no ktoś was opuści, ktoś was zostawi, bo tej osobie tutaj się strasznie będzie nie podobać to, co wy robicie. I tutaj y, będzie między wami milczenie, wszystko się po prostu zawiesi. To ta karta już mi teraz mówi, łącznie z tą, że wy poznacie kogoś innego. Tak? Że wy wejdziecie w związek z kimś innym, kto was będzie o wiele bardziej uszczęśliwiał. No, zależy tam, jak tam ktoś ma. Bo ja wam zawsze mówię, że to jest ogólny horoskop dla wszystkich rybek. A no nie, nie wszyscy mają taką sytuację, także ja zawsze zapraszam na indywidualne horoskopy do mnie na Messengerze. I słuchajcie, nowy kierunek to jest właśnie nowa osoba. Idę gdzieś indziej, bo skoro ta osoba, jej się nie podoba to, co ja robię, co mnie uszczęśliwia, no to trzeba wybrać coś nowego, prawda?
To, co ciebie uszczęśliwia. I to jest właśnie nowy kierunek. Czyli już wiadomo, o co chodzi, prawda? W tej pracy i finansach um, pokazuje się podążanie za głosem swojej intuicji oraz e, bądź pełen wdzięku i działaj. No właśnie, czyli to tak jak buławy. To tak jak buławy, bo tutaj on trzyma taką kulę, mi się to właśnie z buławami kojarzy, ten smok. No bo tu też jest smok, zobaczcie. Nawet tutaj też jest smok. Czyli ja działam. E, ja robię to, co chcę. Ja zmierzam w tym kierunku, którego chcę. Mi się to udaje. Tylko słuchajcie intuicji. Ona wam będzie podpowiadać, czy to za pomocą snów, znaków, wiadomości, coś przeczytacie, coś zobaczycie. Idźcie za tym, bo to będzie was prowadziło do takiego szczęścia i sukcesu. Ok? I róbcie to, co chcecie, to, co was uszczęśliwia, bo to jest najważniejsze. Ok? Także co? To było dla rybek na miesiąc marzec. Tak jak mówię, jeśli potrzebujecie indywidualne, to zapraszam do mnie na Messengera. Ja wam pod spodem zostawię link do profilu i będziemy się umawiać na takie, na takie osobiste, indywidualne. Ok, to za, <laughs> za dzisiaj. Dzięki za oglądanie tego filmu. Jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapki w górę, komentarze. A może chcecie więcej takich wróżb, to komentujcie, piszcie. To co? Do zobaczenia. Cześć!